Hej, siemaneczko widzowie, z tej strony Mistrzjul siedemnaście w kolejnym odcinku z Fortnite. I dzisiaj będzie challenge, którego na pewno nie <laughs> wykonam, ale mam nadzieję, że tak. Jak widzicie po filmiku, który właśnie załączyłem, challenge'em będzie tylko Star Wars. Czyli zagramy tylko przedmiotami ze Star Warsów. No... No i tyle. Zagramy tylko właśnie rzeczami ze Star Warsów. Niestety żadnych rzeczy Star Warsowych nie mam, no oprócz kilofa, więc tym razem będzie tylko kilof ze Star Wars, ale to jest już jako pierwszy przedmiot Star Warsowy, więc go sobie oczywiście wyposażę. No i widzimy się za chwilę. Widzowie, a możemy jeszcze zobaczyć w tych całych Star Warsach. Ja jestem oczywiście wielkim fanatykiem Star Warsów. Ten tutaj statek, ta tutaj planeta, nie pamiętam jak się nazywała, ale ogólnie jestem wielkim fanem Star Warsów. Jeżeli wy też, to zostawcie łapkę w górę. I no, widzimy się już w meczu, challenge'u, w którym będę mógł używać tylko rzeczy ze Star Wars. Widzowie, totalnie nie wiem, gdzie polecieć, więc lecę w totalnie losowe miejsce. To jest mój pierwszy mecz w evencie Star Warsowym, ale tam na pewno nie będzie nic ze Star Wars. Bo ogólnie musimy znaleźć te, wiecie, ten blaster, musimy znaleźć miecz świetlny. Yy, coś wiem, yy, jak się tego szuka, ale nie grałem w tym evencie jeszcze w ogóle. Coś tam obejrzałem, co tutaj będzie się działo, więc coś wiem. Ale i tak dla mnie to jest totalna nowość, a ja tu wylądowałem na totalnym miejscu, gdzie są same typy, widzowie. Mistrzjul siedemnaście jest oczywiście najmądrzejszą osobą świata, więc przy, poleci tutaj. Okej, czekajcie, tu mamy karabin niebieski, normalnie bym go sobie wziął, ale nie w tym challenge'u. W tym challenge'u możemy mieć tylko Star Warsowe, więc nie wiem, gdzie jest, gdzie jest skrzynka, pewnie jest... Klucz też słyszę. No, słyszę wszystko, a nie wiem, gdzie to jest. Mistrzu, to dzisiaj nie jesteś najlepszym <laughs> mistrzem Fortnite. Nie, zgaduję, że to będzie tu. Ukryte przejście, na pewno. Okej. Poszukiwania skrzynki. Aha, ona jest tu, tak?
Widzowie, skrzynka jest tutaj. No troluje coś ze mnie dzisiaj. Potrze- będziemy potrzebować także okropnie dużo matsa, jeżeli będziemy chcieli... Pff, ach, nie mogę wziąć retaja. E, będziemy musieli zebrać bardzo dużo matsa, jeżeli chcemy w ogóle coś przetrwać, ponieważ jakby ktoś na mnie zaatakował, to musiałbym się jakoś bronić, nie? Więc weźmiemy sobie skałkę. Słyszałem typa chyba, ale okazało się, że to moje kroki. No dobra, tu sobie zrobimy tak, tu sobie zrobimy tak. Samochodu nie będę zbierał metalu, chociaż kto wie. Przejadę się nim, może coś znajdę. Wyłączę tylko radio. Okej. Kolejna skrzyneczka, fajnie. I to jest fioletowy retaj. No znowu coś, co bym normalnie wziął, ale nie w tym challenge'u. A może perki jakieś są na... Hm. Może są perki z tymi. No wygląda na to, że nie. Ale może ja mam mało, mało szczęścia. Okej, poszukiwania, ciąg dalszy. Czekajcie, tam była apteczka. To kolejna rzecz, którą sobie wezmę, bo leczenie mogę zbierać, widzowie. Czy już się... Tak, Star Warsy się już pojawiły, to tam jedę oczywiście. To będzie dobry miecz. No i ktoś do mnie nawala. Niedobrze, widzowie. Musimy uciekać. Albo bardziej nie uciekać, tylko musimy jak najszybciej dojechać do Star Warsów. No nie ma innej opcji. Szybko, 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 szybko. Ktoś tu tyrolką wjeżdża. Okej. Ała! Szybko, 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 szybko. Ej! Już ktoś to wziął. Jak to nie mogę budować? Co jest? Nie mogę, nie mogę tu budować? Ja pierwszy raz gram... Ja cię... Ile ja nie grałem w Fortnite'a? Kurde, ile tu jest osób jeszcze? No, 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 pokażcie się. Okej. No, muszę trzymać chyba ścianę. Nie mam matsa, nie? Szybka ucieczka. Jezus, nie mogę go kliknąć. A mogę! Jezus, zbugował się. Proszę. Jest! Widzowie, wchodzimy w to.
Co to jest? Czy ja mu zadałem jakieś obrażenia w ogóle? Widzowie, co tu się dzieje? Jestem Jedi. Gdzie on jest? Wow! Widzowie! Niesamowite! <laughs> Nie! Ej, jakie to jest super, widzowie! Ja się świetnie bawię, nie wiem jak wy. Ej. Oj, o jacie. O jacie, widzowie. Szkoda, że nie widzicie mojej miny. To jest niesamowite. Leczenie by mi się przydało, na pewno. Ale widzicie to, widzowie? Jestem Jedi. I mogę <laughs> uniki jakieś robić. I skok mocy jakiś. Czekajcie. Atak, blok, dobra. Podczas blok... Okej. Ej, mam nieskończone bieganie, to fajnie. Czekajcie, tu są splesze, tu jest tak. Wezmę sobie tego splesza. Apteka. Kurczę, mogłem tych spleszy nie zużywać, bym sobie te beczki wziął. Dobra, muszę miecz schować, muszę pozbierać przede wszystkim maciki. A więc maciki będą teraz robione. Nie wiem, czemu ja rozwalam ten domek. Tak się nie robi, domków się nie rozwala. Tylko Mistrzjul siedemnaście może. Wezmę sobie kanister be- z benzyną, żeby go od tak rzucić. Czekajcie. A myślałem, że zniknął. Widzieliście to, widzowie? Okej, ale patrzcie na ten miecz. Spójrzcie na to. Widzicie to? Widzowie. Dzisiaj będziemy używać tylko tego. To jest super. Ja jestem zadowolony z tego, z tego eventu, można to tak nazwać. Miecze świetlne są super. Ja je bardzo lubię. Od teraz. Zadają czterdzieści H P, to nie jest zły damage. Jeszcze jest blaster, tylko nie wiem, gdzie go znaleźć. Może na mapie jest. No właśnie nie ma i kłopot. Musimy zebrać mocy na pewno. Okej, nie wiem, gdzie lecieć. Możemy sobie wziąć siódemkę, nadwyżka klepu, okej, super, mnie się podoba. Tu będziemy mieli też klucze, to może będzie w nich leczenie, bo czasami jest.
Ej, bardzo mamy daleką strefę. To problem. Ale tu mamy za to le- Nie, nie mamy leczenia, przypał. A strefa jest okropnie daleko. To nie, źle mi to siadło. Patrzcie, gdzie jest strefa. Bierzemy mój miecz. A on jakoś szybciej spala tę energię? Nie wiem, nie wiem. Okej, tutaj sobie rozwalę macy. I skrzyneczka. Nadwyżka klepu mi ładnie pomogła. Mamy więcej, mamy więcej leczenia. Może to ja sobie zrobię tak, albo nie. W sumie tak mi się podobało. Miecz świetlny na środku, okej. Widzowie, jeżeli byście chcieli więcej challenge'ów, to pod tym filmem musi być co najmniej trzy łapki w górę. Ja na pewno będę robił więcej challenge'ów, ale jeżeli byście chcieli więcej challenge'ów, takich właśnie tego typu, że no taki jaki teraz robię, że mogę grać tylko jakąś rzeczą z czegoś, w tym wypadku Star Wars, no to trzy łapki w górę. Minimum. Ale w ogóle zobaczcie na ten miecz, jakie to jest kozackie. Ty, strzelają się tu. Ja może przejdę do strefy i potem będę się strzelał, bo na razie to nie wygląda to dobrze. Hmm. Lepszy parkour. Nie. Nie. No dobra, już to wezmę, nie chce mi się wydawać złota. Tu na pewno będą typy, bo na stacjach zawsze jest ich dużo. Okej. Może schowam ten miecz, żeby nie było mnie słychać jakoś. A to co? A już ktoś to zrobił. Na rybek. Czekajcie, widzowie. Okej, widzowie, ja tu kogoś słyszę. Spróbuję go przyciągnąć mocą. Okej, podchodzimy. Zbijam mu całe H P. Te miecze są kozackie, widzowie.
Ale sztos. Te miecze po prostu wygrywają wszystko. Czekajcie, możemy to sobie wziąć tak. Małe potki wziąć tak, okej. W leczeniu mam całą masę, więc o to się nie będę martwić. Ale szkoda, że nie znalazłem jeszcze blastera. To by było na pewno fajne znaleźć blaster. Przejadę sobie tym do, się samochodzikiem do strefy, tylko znowu muszę wyłączyć radio. A w ogóle wyspa tu jest. No największy pech na świecie. Ja rozumiem, że miecze są kozackie, ale na kilka osób na pewno nie będą. Ej, bo ja w ogóle jadę w złą stronę. Zagapiłem się. I co to jest? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Tego nie było. Nie, serio, zabrali mi te miecze. To znaczy nie miecze, tylko proszę, tutaj będzie, tak? Pozabierali wszystko. Hmm. Widzę kogoś? Okej, gonimy go, widzowie. Gdzie on jest? Okej. Uciekł. Szkoda. Ja może będę z tym mieczem chodził. A, nie trafiłem. Gonimy go. On wpadł tam do dziury. Ukończyłem jakieś zadanie, reputację. Reputację jakąś zyskałem. Tu go nie ma, więc wspiął się tam na górę. Tu jest ogólnie wyspa, więc tu będzie cała masa ludzi. Ja nie mam zamiaru tam iść, więc sobie gdzieś musimy pójść. O, znalazłem go. Dostanie jakieś H P? No nic nie dostał.
Aha, źle. Okej, widzowie, dostał, dostał, dostał. Nie mam pytań. Nie mam pytań, widzowie. Snajpuje mnie ktoś, wspaniale. Jakbym dostał snajpę, to, ben, to będzie mi przykro. A bo oni się tam strzelają. Nie. Okej. Mam miecz, mam miecz. Jest! Ej, szybki, szybki slap. Okej, musiałem go tak wziąć na szybko. Ale co jest? Mam dwa miecze, jeden zły i jeden dobry. Okej, muszę się zaboksować. Nie, ja i moje umiejętności budowania to jest po prostu hit. <laughs> Szybka apteka. I mamy już dwa miecze świetlne. To dobrze. Szybki, szybko musimy sobie to wypić. Jakie te miecze są kozackie, widzowie. Okej, tyle mi starczy. Dobra, dobra, nie miał żadnego sensownego leczenia, szkoda. Mam full metalu. To dobrze, akurat. Tu są beczki, to je sobie zaraz rozwalę, tylko najpierw sobie wezmę fontannę obfitości. Okej, challenge się zapowiada dobrze, widzowie. Yy, lajcik ogólnie, jeżeli chodzi z tym challenge'em. Kurczę, mikstura osłony czy slapy? Nie wiem, ja to bym wziął tak i tak. Ale muszę uciekać, bo burza jest już coraz bliżej. Więc tak będzie szybciej.
Tam jest brutalny bastion, więc tam będzie cała masa ludzi. Nikt jeszcze nie zabrał bossa, więc ciekawe, ciekawe widzowie, ciekawe. No dobra. Tutaj mamy wieżę, więc taki, taki punkt orientacyjny bym powiedział. Ej, a ta burza nie za szybka jest? No patrzcie na mapę, no co ona robi? Dobra, tam się ludzie tłuką. Nie mam gdzie uciekać, widzowie. Wejdę sobie na... Wejdę sobie tam. Robię jakieś skoki mocy. A tu też ma skok. A czekajcie. Podczas bloku pchnięcie mocą. A to te miecze mają dokładnie te same moce. E, burza mnie goni. A ona jest jakaś szybka, widzowie. I bije po dwa, to niedobrze. Lecę. Okej, tyrolki są super. Jakie to są triki po prostu powietrzne. Okej, będą kolejne slapy, a jednak nie. A szkoda. Okej. Obczajmy sobie, gdzie są typy. Tam jest jeden. Gdzieś tam. Myślę, że go widzieliście, widzowie. Ej, co wy na to, widzowie, żeby zrobić Skybase? Taki mini. Ja jestem za. I <laughs> Skybase będzie jakby w ramach rekompensat tego, że nie udało nam się go zrobić we wcześniejszym odcinku. Ale no dobra, jesteśmy już na Skybase'ie ogółem. Takim mini, mini Skybase'ie. Nie wiem, co właściwie teraz zrobić. Mogę tu siedzieć i trzymać miecz, ponieważ jak będziemy spadać, to możemy mogli użyć skoku mocy i wtedy to nas nie zabije, nie? I to jest... Ktoś mi wchodzi na Skybase. I właśnie o tym mówię. Proszę, ja nie zginę. Jest! Nie umarłem. Dobra, wepchnąłem go do burzy.
A burza bije już po dziesięć! Nie, po ile, ale na pewno po bardzo dużo. Muszę uciec. Szybki slap. Nie, widzowie, nie udało się. Okej, zdobyłem reputację jakąś, widzowie. Nowy poziom. I co ta reputacja robi? A, myślałem, że będę mógł to odebrać już tak od razu, no szkoda. Ogólnie chciałbym tego skina, taki fajny jest. Żołnierz klon. Bardzo fajnie. Za sub i like, pamiętajcie. Dziękuję za oglądanie tego odcinka, ja się bawiłem bardzo dobrze. Em, to był fajny mecz. Udało nam się zdobyć dwa me- miecze świetlne, e, pokonać w- kilka wrogów. Potem zobaczycie sobie, ile zrobiłem killi. No tylko burza nas wykończyła, a tak to byśmy wygrali, bo tam zostałem jeden na jeden, ale potem burza niestety wykończyła. Powinienem tam wypić więcej slapów, ale no cóż, nie pomyślałem o tym. Trochę spanikowałem. Dziękuję za oglądanie tego odcinka, zostawiajcie łapki w górę yy, i tak dalej, i tak <laughs> dalej. M- Film troszeczkę dłuższy niż zwykle, no ale cóż no. Trzymajcie się i pa!